Dzień dobry, witamy. Magdalena Suzynowicz.
I Aleksandra Kwapisz.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tego, czym jest dojrzała miłość. I nie chodzi nam o dojrzałą miłość taką w naszym wieku, że my jesteśmy dojrzałe, tylko chodzi nam o to, czy odró- jak odróżnić zakochanie od miłości, kiedy ten związek jest taki właśnie bardzo dojrzały, taki pełny.
Wiekową, tak? <laughs> I Ola zadała sobie sama pytanie i teraz na to pytanie nam odpowie.
A to ciekawe, czyli sama sobie zadaję pytanie, sama sobie odpowiadam.
Tak. Zaraz będę niepotrzebna.
A wydawało mi się, że to ja jestem gościem u ciebie, ale okej, dobrze.
<laughs> No. Okej.
Więc jak brzmiało pytanie, przepraszam?
Okay. Pytanie, tak jakbyś w jednym zdaniu miała powiedzieć, czym jest dojrzała miłość?
Czym jest dojrzała miłość? Um, może powiem tak, dojrzała miłość to jest taka miłość, która jest e, spokojna. Taka miłość, która jest taka, wiecie, głębsza. Mm. Dojrzała miłość wymaga pracy, ale ta praca jest taka przyjemna,
Mhm.
bo ona jest efektywna. W sensie, że wiecie, widać te efekty. Dojrzała miłość to bezpieczeństwo i szacunek. Um, czym się różni zakochanie od miłości? Um, zakochanie to uczucie, a miłość to decyzja.
Mhm. Pięknie powiedziane.
Czyli wiecie, kocham cię, ale decyduję się z tobą być, decyduję o ciebie i o nas dbać, decyduję się na wspólne życie.
Czy taka miłość dojrzała przytrafia się dopiero w jakimś określonym wieku? Czy młodzi dwudziestolatkowie też mogą tak kochać? Dojrzale.
Hmm.
Ale trudne pytanie, jednak jestem na coś potrzebna tutaj.
Znaczy, bardzo trudne pytanie, dlatego że mm, powinnam odpowiedzieć yy, yy, nie, <laughs> nawet nie o to chodzi.
To zależy.
Chodzi o to, że mm, w tym pytaniu już zawarłaś odpowiedź, że mm, jeśli mówimy o tym, że dojrzała miłość, no to już samo to słowo nam się kojarzy tak, że do tego trzeba dojrzeć. Mhm. Mając dwadzieścia parę lat, y, ciężko jest mówić o tym, że ktoś ma duże doświadczenie w związku i doświadczenie w miłości. Oczywiście to uczucie może być bardzo emocjonalne i bardzo takie, wiecie, mocne i głębokie. I um, w moim najbliższym towarzystwie mam raz, dwa, trzy, trzy pary, które są ze sobą od szesnastego roku życia
Wow.
i nadal są ze sobą.
Mhm.
Więc wiecie, to, to nie tak, że zakochujemy się i e, ta pierwsza miłość jest spisana na straty, bo to są pierwsze miłości, bo to są pierwsze miłości, przynajmniej oni tak mówią.
Mhm.
E, więc Z jednej strony tak, no, może być taka w wieku dwudziestu paru lat, no bo jeśli jesteśmy razem od szesnastego roku życia, to już mając te dwadzieścia parę lat, sporo różnych sytuacji ze sobą przeżyliśmy.
Mhm.
No ale mając na przykład sześćdziesiąt parę lat, gdzie teraz nasi przyjaciele obchodzili czterdziestą rocznicę ślubu, no to wiecie, no to oni już byli dojrzali w wieku dwudziestu paru lat. Ten związek ich był dojrzały.
Mhm.
Więc nie umiem ci na to pytanie odpowiedzieć, bo z jednej strony doświadczenie i a, wiedza podpowiada mi, że ta dojrzała miłość jest związana jednak z wiekiem i z doświadczeniem, a z drugiej strony to, co znam i obserwuję tak dosłownie na wyciągnięcie ręki, podpowiada mi, że niekoniecznie.
Tak. Mhm. Bo mi się wydaje, że ta jednak, jednak ta dojrzała miłość przychodzi z wiekiem, gdzie nie wypalił ten pierwszy związek czy drugi, ten po, na poważnie.
Mhm. Mhm.
Wycofaliśmy się, związek się skończył, przepracowaliśmy pewne traumy, przepracowaliśmy coś, jakby zmieniliśmy siebie i potem pojawia się ta kolejna miłość i ona jest już taka bardziej uważna, właśnie dojrzała, spokojniejsza. Jakoś tak mi się to kojarzy, że ta dojrzała miłość przytrafia się z wiekiem, w którymś kolejnym związku.
Mhm. I um, myślę, że możesz mieć bardzo dużo racji, ale też, bo wiem, czytam komentarze, które są u nas i sporo jest dziewczyn, które mają właśnie takie długoterminowe związki i mówią o tym, bo piszą też i w komentarzach, i piszą do nas, jak ta miłość ewoluuje, o tym też już rozmawiałyśmy, że ta dojrzała miłość to też jest pewien etap naszej miłości, więc oczywiście wchodząc w kolejny związek, jeśli wyciągamy tą lekcję z poprzednich związków, no to, to, to jednak mamy to, że ta nasza miłość będzie dojrzalsza, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że będziemy wiedzieli, w jaki sposób dbać o ten związek, bo mm, jeśli wyciągniemy lekcję z tego, co nam się nie udało i przepracujemy to, no to następne rzeczywiście związki są dużo fajniejsze.
Mhm.
I nawet y, ktoś prowadził na ten temat badania rzeczywiście, że te związki mają dużo większy poziom satysfakcji. Um, tyle, że musimy zdawać sobie sprawę, że to wynika z tego, że my już wchodzimy dojrzalsi i bardziej bogaci w wiedzę. Ale mm, w tych związkach, które mm, mają długą taką historię za sobą, no to też ta miłość ewoluuje i myślę, że po tych dwudziestu paru latach możemy też powiedzieć, że właśnie ten nasza miłość jest dużo bardziej dojrzała, tak?
Mhm.
Że my się też tego jesteśmy w stanie nauczyć w tym samym związku. Więc y, myślę, że twoje zdanie jest słuszne, ale też y, to, jak ludzie się uczą siebie nawzajem w długich związkach, to też jest fajne.
Mhm.
Pięknie to powiedziałaś, że dojrzała miłość to spokój, to szacunek, to bezpieczeństwo.
Mhm. Bezpieczeństwo.
To są takie elementarne rzeczy, a tak ważne, że, że ta dojrzała miłość to właśnie nie te fajerwerki, te kocha mnie, nie kocha mnie, po, y, może wzbudzę z nim zazdrość, a może coś tam.
Mhm. No tak, tylko że pamiętajmy, że jak mamy początek związku, yy, i jesteśmy młodzi, no to te fajerwerki też są super.
To jest takie fajne. Mm. Mhm. Mhm.
Te fajerwerki też są super. Zresztą, kurczę, no nawet fajerwerki są wtedy, kiedy niekoniecznie jesteśmy młodzi, a też wchodzimy w nowy związek i e, znowu odwołam się tutaj do, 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 do siebie, do gabinetu, bo mi dziewczyny piszą, że lubią, jak ja opowiadam o tym, e, co się dzieje.
Mhm.
Mam e, pacjentkę, która pozwoliła mi o sobie mówić, od razu o tym mówię, e, która ma, jest po sześćdziesiątce, wróciła na rynek matrymonialny, to chyba się tak ładnie mówi, wróciła na rynek matrymonialny i opowiada o tym, rozmawiamy o tym, jak właśnie czuje, wiecie, tą ekscytację z powodu poznawania kogoś nowego, z powodu wychodzenia właśnie na te randki i tak dalej.
Okej.
Oczywiście, żeby była jasność, ona oczekuje takiej bardzo dojrzałej, bezpiecznej relacji i, i dokładnie wie, wie czego, czego chce, ale tak samo przeżywa tą ekscytację i e, ci panowie, z którymi ona się umawia, też tak, opowiada mi to właśnie, to też tak właśnie się, wiecie, ekscytują.
Mhm.
Także to w każdym wieku te fajerwerki mogą być, tak? Ja nie mówię, celowo nie mówię o motylach w brzuchu, bo je możemy mylić, to uczucie tych motyli w brzuchu to wcale niekoniecznie musi świadczyć o tym, że, że, że jesteśmy zakochani, ale o tej ekscytacji, o takim, wiesz, tym hormonalnym haju, no to, to się może zdarzyć w każdym wieku.
Mhm. Mhm.
Powiem więcej, przepraszam Magda, ale to może się również zdarzyć w związku po wielu, wielu latach, że my się zakochujemy w sobie na nowo.
Mhm, mhm. Tak? A jak to zrobić? Zakochać się w sobie na nowo? Da się? Jak to się da?
No, no da się, da się, no bo yy,
Porzucić jakieś schematy?
tak. Yy, w poprzedniej rozmowie rozmawiałyśmy o kryzysach. Mhm. Te tematy się bardzo mocno ze sobą łączą, prawda? Yy, w momencie, kiedy mamy kryzys, no bo relacja już trwa długo, trochę się sobą, wiecie, tak, ja nie chcę powiedzieć, że znudziliśmy, ale przyzwyczailiśmy się do siebie i bardziej traktujemy się jako e, współlokatorów i takie sprawnie, wiecie, działające przedsiębiorstwo, nie? Że tutaj jedna osoba się zajmuje tym, druga osoba się zajmuje tym i to, wiecie, tak się kręci, działa, jest fajnie. Uderzyłam w mikrofon, trudno.
Nie szkodzi.
E, mm, I tak utykamy w tej codzienności, utykamy w tej e, takiej stagnacji, nie ma już tego czegoś nowego. No i mamy dwie drogi. Jedna droga to jest taka, żeby gdzieś tam sobie usiąść i się w tym zakopać i być niezadowolonym. Właściwie trzy drogi. Druga droga to jest taka, że możemy zacząć kombinować, a może u sąsiada trawa jest bardziej zielona, czyli sprawdzamy, czy jeszcze coś nas ekscytuje na zewnątrz, a możemy usiąść i się zastanowić, kurczę, tak siedzę i patrzę na tą drugą osobę, która siedzi naprzeciwko mnie, no dlaczego to się wypaliło? No może dlatego się wypaliło, bo nie wiem, bo na przykład zjadła nas ta codzienność, a może po prostu już tak jakoś ja na przykład przestałam się starać, nie?
Tak. Mhm.
Albo ja przestałem się starać, no w zależności od tego, kto tam zadaje sobie to pytanie.
Mhm.
I spojrzeć się na tą osobę. Pamiętasz, jak Ci opowiadałam, że pytam się osób, e, które do mnie przychodzą, par, e, co Ciebie urzekło w tej drugiej osobie?
Mhm.
I zadać sobie dokładnie to pytanie. Spróbować, tak jak ładnie powiedziałaś, przełamać tą rutynę.
Mhm.
Czyli zaproponować coś po prostu totalnie szalonego. Zabrać tą swoją drugą połówkę na jakąś fajną randkę, na zwykły spacer, spojrzeć tak inaczej, jak na obcą osobę.
Mhm.
Wiecie co mm, bardzo mocno y, pobudza, mm, ja nie, nie chcę powiedzieć o zazdrości, ale co pobudza jakby y, y, to, że my widzimy tą drugą osobę jako tą, którą uwielbiamy i tak, mm, że po prostu chcielibyśmy ją e, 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 schrupać. Jak na przykład jesteśmy, były takie badania prowadzone. Trochę długi wstęp, ale chcę Wam to opowiedzieć. Mm, jesteśmy w jakimś towarzystwie i widzimy tą naszą drugą osobę, tego naszego partnera, partnerkę w zupełnie innym świetle. Czyli na przykład, nie wiem, mój partner coś tam przemawia gdzieś i widzę wianuszek osób, nie muszą to być kobiety, wianuszek osób, które patrzą na niego e, no jak na jakiegoś e, e, super fajnego gościa, eksperta w danej dziedzinie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I nagle takie czuję, wiecie, kurczę, to jest mój człowiek, nie? Mój facet, wow, wszyscy się nim zachwycają. Dostaję taki feedback, nie? I to bardzo pobudza.
Mhm. Mhm.
Bardzo mocno pobudza. Więc takie zobaczenie partnera czasem w innej, w innej roli też jest takim momentem, który nam daje tą nową jakość, nie?
Mhm.
Więc sporo, sporo jest takich sytuacji.
Jak już jesteśmy przy tej dojrzałej miłości, bo sporo pań, które nas ogląda,
Mhm.
Ja to powiem wprost, nie będę owijać bawełnę. Wraca na rynek.
No, dokładnie to, co powiedziałam o mojej, o mojej, o mojej pacjentce lat sześćdziesiąt, tak.
Randkowania, tak. Ym, I w sumie już o tym wspominałyśmy, ale może jeszcze raz powiemy, gdzie szukać takiej dojrzałej miłości.
Mhm. O kurde, tego pytania się nie spodziewałam.
Bo wiecie, te aplikacje, <laughs> bo te aplikacje randkowe to jest jedno. Tam można się spodziewać wszystkiego. Ja nawet nigdy nie założyłam tam, nie miałam okazji, mam nadzieję, że nie będę m- musiała, miała.
Mhm.
Aczkolwiek ja też znam takich, co na tej aplikacji się poznali, poszli na randkę i wyszedł z tego ślub.
Mhm.
Też takich znam i to jest też jakby okej.
Mhm.
Ale wiecie, takim um, nawet paniom po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, bo też takie panie nas oglądają, gdzie znaleźć takiego um, mężczyznę, który też szuka dojrzałej miłości?
Mhm. No dobra. Mm.
Mm.
No to ja mogę tylko odpowiedzieć e, gabinetowo, bo nie mam jakiejś super, wiecie, dużej próbki statystycznej, ale uwaga, to nie jest ta najpopularniejsza aplikacja, o której ty mówisz, dla młodych, ale są aplikacje takie, w której rzeczywiście są ci ludzie czterdzieści tam parę, pięćdziesiąt parę plus.
Mów gabinetowo, tak. Okej, inna jakaś? Lepsza? O, okej.
I naprawdę na tych aplikacjach jest, mm, kurczę, nie wiem jak to powiedzieć, no chodzi mi o to, że no jest duży ruch.
<laughs> Okej.
Wiecie, że, że tam naprawdę to się kręci. Um, ostatnio mam też e, e, zwrotkę a propos e, biur matrymonialnych. Ja bardzo proszę, żeby nikt się nie obrażał, kto, kto prowadzi biuro matrymonialne albo kto skorzystał, ale akurat no, mam trzy osoby, które z tego biura matrymonialnego w wieku właśnie takim czterdzieści pięć i wyżej e, korzystały. Były to usługi bardzo dobrze płatne, znaczy wysoko płatne chciałam powiedzieć, i no, nie było dopasowania tego, wiecie, zmaczowania, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Że, że ciężko było i feedback był taki, że no, w pewnym wieku to trzeba sobie jakby obniżyć standardy.
Standardy, okej, nie.
Wiecie, to mnie tak trochę przeraziło, więc ja z tego, co widzę, to po pierwsze, odpowiadając na twoje pytanie, z aplikacji tej właśnie, jednej z, tam chyba są dwie czy trzy, takie aplikacje, um, bardzo fajnie, Uniwersytet Trzeciego Wieku, tego typu, wiecie, słuchajcie.
O, proszę bardzo.
Są jeszcze y, takie spotkania towarzyskie, ale na zasadzie, no tak jak dawniej było coś takiego jak swatka.
Tak, i są takie rzeczywiście, mi się tam gdzieś pojawiało, czy na TikToku, że po prostu są luźne spotkania, przychodzą kobiety, mężczyźni w jakimś tam ramach wiekowych mniej więcej, jest jakieś jedzonko, są jakie, jest coś do picia, tak, tylko to pewnie w dużych miastach i to dopiero jakby wchodzi w Polsce.
Tak, takie są, wiecie, spotkania dla singli. Znaczy, no, my akurat mieszkamy obie w dużym mieście i ja pracuję w dużym mieście, to znaczy no, pracuję też online, więc wiem, jak e, jest w innych miejscowościach, ale to też są duże miejscowości.
Mhm.
Nie wiem, jak jest w małych, więc jeśli ktoś jest z małej miejscowości i właśnie o tym może nam powiedzieć, to byłybyśmy bardzo, bardzo wdzięczne za informację zwrotną. Natomiast tak, no właśnie tak. I wiecie, co jest jeszcze najczęstsze? Znajomi.
Mhm.
Żeby wychodzić ze znajomymi, że bardzo często jest tak, że jeśli wyjdziemy ze znajomymi, to mamy okazję spotkać kogoś, kogoś miłego.
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
Ja rozumiem, do czego, do czego tutaj referujesz, bo już było na ten temat w naszych podcastach. Więc tak, no poza tym też słuchajcie, tak już wracając do um, swatki. Nikt nas tak dobrze nie zna, jak nasi znajomi. Żeby była jasność, że chodzi mi o to, że jakaś osoba z zewnątrz, tak, łatwiej jej będzie spojrzeć tak obiektywnie i powiedzieć, słuchaj, bo ty lubisz to, to i to i mam kogoś, kto lubi to, to i to, myślę, że to będzie pasowało, tak, że się zmaczujecie, jak użyjemy tej y, największej aplikacji, tak? No i kurde, to działa. Ja pamiętam, w jednej z gazet było coś takiego dotyczące właśnie tej największej aplikacji, że by matki danych osób opisywały dane osoby, nie dana osoba, tylko żeby opisywały, taki to eksperyment miał być, żeby opisywały, opisywały te osoby, które właśnie wchodzą, wchodzą na rynek, no bo ten opis jest dużo bardziej obiektywny, nie?
Mhm. Tak.
Więc wiecie, no to taka swatka to jest dobry pomysł.
Ja myślę, że też takim e, miejscem, gdzie można znaleźć e, taką pokrewną duszę, to są takie właśnie różne grupy na Facebooku, ale takie dedykowane.
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład, jeśli lubisz tam wspinaczkę, to się zapisujesz do wszystkich tam grup, tak?
Oj tak! Mhm, mhm, mhm.
I, bo czasami jest tak, że te osoby się razem umawiają na wspinanie się, prawda?
Tak, jeszcze są wyjazdy, są e, takie spotkania, gdzie y, ludzie jeżdżą na rowerach, chodzą z kijkami.
Właśnie. Mhm.
E, no to też, to też wiem od siebie z gabinetu, że właśnie korzystają.
Że przez ten sport też można, mm, prawda, kogoś znaleźć.
Znaczy tak, spędzając, spędzając aktywnie y, y, wolny czas bardzo, bardzo mocno. Znaczy, wiecie, mm, zaraz dojdziemy do tego, czy dojrzała miłość to jest taka miłość filmowa, nie? Że po prostu wychodzimy, tak, że...
No właśnie, taka wyidealizowana.
Ale, ale nie, nie o tym chciałam, że chodzi mi o to, że wiesz, wychodzimy po bułki do sklepu i spotykamy, upuszczamy coś i spotykamy miłość swojego życia.
A, okej.
No teoretycznie to się, to się nie zdarza, nie?
Okay. Wiesz co, ale coś dzieje się po coś. <clears throat> Bo na przykład,
Mhm.
bo na przykład u mnie się tak w życiu stało, że przerysowałam samochód. Delikatnie, bo delikatnie, ale przerysowałam. I sobie myślę, Po co to się stało?
Mhm.
Przecież ja dobry człowiek jestem. Dlaczego mi się to wydarzyło, wiesz? I to było takie kuriozalne, to całe wydarzenie.
Mhm.
Jakby dlaczego? No, no i ono się wydarzyło po coś. Bo kogoś poznałam, kto mi pomógł w naprawie tego samochodu.
Okej.
Wyobrażasz sobie?
Wyobrażam sobie.
Że coś dzieje się po coś.
Czyli to było tak hollywoodzko filmowo.
To trochę było jakby. Mhm. Ale wiesz, to te...
No ja swojego męża poznałam na peronie.
Mm, o, jakie to romantyczne.
No, tak. Małżeństwo z pociągu, nie?
<gasps>
Ale żeby była jasność, dobra, nie było to hollywoodzkie i romantyczne, po prostu w tej samej grupie znajomych znaliśmy te same osoby, y, ponieważ my dojeżdżaliśmy z podwarszawskiej miejscowości, no to po prostu się, się poznaliśmy.
Okej.
No i tak to, i tak to poszło. Więc y, y, to jakby potwierdzenie tego, co mówiłam, ale u ciebie bardzo hollywoodzko.
Tak wyszło hollywoodzko. Natomiast w te, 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 te takie hollywoodzkie filmy to tam nie wierzymy.
No bo ten mit miłości takiej filmowej, wiecie, książę na białym koniu i tak dalej, to się wszystko nie zdarza.
Nie.
To się wszystko nie zdarza i my też bardzo często padamy po prostu ofiarą trochę tych mitów, um, tych popkulturowych, że ten książę na białym koniu, że wiecie, ta druga osoba musi nas dopełniać, uleczyć nasze rany i że tylko będziemy szczęśliwi przy tej drugiej osobie. No to, no właśnie to.
I tylko wysoki, i tylko brunet, i tylko tam ym, z ośmiopakiem, czy tam sześciopakiem na brzuchu, tak?
Oj, ale a propos wysokiego, a propos wysokiego, pierwsza cecha w tej dużej aplikacji mm, mężczyzn, które szukają, których szukają kobiety, to jest właśnie wysoki wzrost.
Ja nie wiem, co z tym wzrostem te kobiety mają, wiesz? Jakby nigdy to nie stanowiło dla mnie...
A mogę nie odpowie-, mogę nie od-, nie ma dwa dwadzieścia, ma dwa metry, ale mogę nie, od-, nie ustosunkowywać się do tego, bo ja jestem nikczemnego wzrostu.
A twój ma dwa dwadzieścia, no dobrze. Jakby... Jakby, nie wiem, jakby ten, ten wzrost coś zmieniał, ale okej, niech będzie. Podsumowując, bo ja bardzo lubię konkrety podsumowania A, B, C, D. Czym jest dojrzała miłość w trzech zdaniach ostatnich?
Hmm.
Mm, tak.
Czym jest dojrzała miłość? W zdrowym związku partnerzy nie uzupełniają swoich pustek, tylko się, wiecie, tak wzajemnie wspierają w rozwoju.
Mhm.
W zdrowym, takim dojrzałym związku jesteśmy bezpieczni, tak jak powiedziałam na początku. Mamy szacunek i ta miłość jest po prostu taka spokojna.
O. I tego sobie, tobie i wam wszystkim życzymy.
Tak.
Takiej,
Dojrzałej miłości, bez względu na wiek.
dokładnie tak, bo ona jest.
Ona jest, ona jest.
Ona się nie przytrafia, ona jest.
Ona jest.
Trzeba w nią uwierzyć.
I my wierzymy i bardzo Wam tego życzymy.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za dziś.